Panowie, w planach było, że Trała dzisiaj jest ostatni trening, ale teraz przed chwilą powiedział, że bardzo mu się podoba i jeszcze wpadnie jutro. Może też w czerwcu na parę treningów. Natomiast no, przygotowaliśmy, trener Dominik jak zawsze wręczy razem ze Stróżolem, przygotowaliśmy drobny upominek od drużyny.
Powiem się 100 lat wołać, bo to zawsze tak było, nie? 100 lat zawsze wołaliśmy, nie? A to nie urodziny, nie?
O kurwa, to za grubo, za grubo, za grubo.
Kurwa. To za grubo będzie trochę, nie? Trochę będzie za grubo, ale możemy jechać.
No za grubo.
Dawaj, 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 dawaj. Okej. Paweł. Wielki, wielki moment. Ja miałem tą przyjemność pracować z tobą i w Lechu, i tutaj w Warcie. Naprawdę powiem szczerze, że fantastyczny czas, fantastyczny czas. To jest tylko, mówię, moje słowa, natomiast w imieniu własnym, całego zespołu, sztabu szkoleniowego wielkie podziękowania za to, co po prostu udało nam się razem wspólnie osiągnąć. I to są na pewno rzeczy, które zostaną do końca w mojej pamięci, w moim sercu i myślę, że każdego z nas osobna. Okej.
Myślę, że wszystko wylane. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Nie spodziewałem się, że to będzie dzisiaj, że coś dostanę jeszcze, że taki napis i tak dalej. No ja też chciałem podziękować oczywiście. Na ten moment nie jesteś w stanie się nigdy przygotować. Myślałem, co kiedyś powiem, jak skończę i właśnie to wszystko. <laughs> Nie no, chciałem podziękować wszystkim za te 3 lata. Pamiętam, jak przyszedłem pierwszy raz, przebieraliśmy się tam na rogu. Oprócz wody ciepłej nie było nic, ale było bardzo sympatycznie i to dzięki wam. Z niektórymi tutaj z was grałem od samego początku, z niektórymi trochę krócej. Przychodząc tutaj nie oczekiwałem zbyt dużo, nie chciałem za wiele, chciałem po prostu cieszyć się grą, cieszyć się na sam koniec tym, żeby móc wyjść na trening, potrenować, zagrać mecz, żeby było wesoło w autobusie i to dostałem, ale oprócz tego dostałem dużo, dużo więcej. Nie mogłem sobie tego lepiej wymarzyć. Ten okres w Warcie będę pamiętał bardzo, bardzo dobrze i myślę, że kiedyś tak grubiej o tym opowiem. Dziękuję pięknie, będziemy się widzieć na szlaku piłkarskim, nie tylko na szlaku piłkarskim. Myślę, że z niektórymi z Was jeszcze może będzie mi dane popracować. Także za to bardzo dziękuję. Obojętnie co bym teraz nie powiedział, to będzie za mało, bo ten okres 3 lat Był kapitalny, uważam, że to jest dobre miejsce i dobry czas, żeby to granie zakończyć. No i nic, w przyszłym sezonie będę się z wami widział na meczach, na stadionach Ekstraklasy, kibicował mocno. Będę pewnie przyjeżdżał na pogaduszki, na kawkę. Mam nadzieję, że dalej będzie tak sympatycznie, także jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję całemu sztabowi, zawodnikom, rządzącym w klubie, Piotruś, tobie też, oczywiście tam się chowasz. Za tą koszulkę, którą dostałem chociażby, wiesz, w ostatnim meczu, także dzięki piękne.
Brawo, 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 brawo.
Z racji tego, że nie było siłowni, to trener Tomek zaaplikował kilka ćwiczeń na bicki przed wakacjami i na barki.
Panowie. Dawaj.
Dobra.
Dawaj, jest trała? Dawaj, dawaj, bierzemy go, dawaj, bierzemy go, ja!
Szczepan będzie robił barki.
Dawaj, bierzemy go!
Uwaga na plecy!
Dziękujemy! Dziękujemy!